Ogromnie się cieszę, że dzięki współpracy z firmą Johnson i Johnson udało nam się stworzyć projekt, dzięki któremu docieramy do tak szerokiego grona odbiorców.
W ośrodku onkologicznym przy Szpitalu Kopernika mamy akcję profilaktyczne Badam Jelito. Ta akcja polega na tym, że pacjentom rozdajemy darmowe testy na krew utajoną. Jest to bardzo prosty test diagnostyczny do wykonania w domu, który może wskazywać na to, że jest jakiś problem nowotworowy u tego pacjenta w jelicie grubym i wymaga on dalszej diagnostyki.
Dzięki realizacji projektu mamy szansę dotrzeć do naszych pacjentów i uczyć ich, jak o siebie dbać, przekonać ich do badań, które nawet można wykonać w domu i do tego, żeby się nie bali i żeby dbali o siebie.
Jest to bardzo dobre badanie, bardzo przystępne dla pacjenta. Każdy pacjent po czterdziestym roku życia przynajmniej raz w roku powinien taki test wykonać i w przypadku dodatniego wyniku badania na krew utajoną w kale powinien zgłosić się do naszej poradni i powinien taki pacjent mieć wykonane badanie kolonoskopii.
W trakcie dzisiejszego eventu rozdajemy pacjentom bezpłatnie testy F I T na obecność krwi utajonej w kale. Badamy ich, rozmawiamy z nimi o zdrowiu i uczymy, jak mają o siebie dbać.
Zapraszam Państwa do badań profilaktycznych w kierunku raka jelita grubego. Mam pewność, badam się. Serdecznie zapraszam. Dzięki takim akcjom jak dziś mam możliwość po prostu badań.